Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Przed nami trzeci odcinek serii Vlogster. Będzie to, wydaje mi się, że bardzo ekscytujący vlog z tego powodu, że mamy trzydziestego pierwszego marca. A co za tym idzie? Będziemy podsumowywać ubiegły miesiąc, planować kolejne tygodnie, więc będzie się działo. Poza tym mam jeszcze kilka innych rzeczy rozpisanych do zrobienia na dzisiaj, więc myślę, że będzie całkiem produktywnie. Nie wiem, czy zauważycie, ale na powiekach mam wiosnę. No, na dolnej powiece zrobiłam sobie fioletowym cieniem, raczej fioletowy cień troszeczkę roztarłam, na górze mam złoto i na początku mi się to nie podobało, ale potem jak nałożyłam tusz, jak skończyłam ten makijaż, to stwierdziłam, że nie jest tak źle. I jeszcze jedna rzecz, jaką ostatnio zauważyłam, to to, że zawsze rozpoczynam vloga na tle mojej skromnej biblioteczki. No, podoba mi się to ustawienie kolorystyczne i dobrze mi się to zgrywa, ale nie o tym teraz, idę robić śniadanie, a Was zapraszam na vloga. Przed chwilą odpowiadałam na Wasze komentarze i naszła mnie refleksja, bo ja na tym YouTubie jestem już około pięciu lat, tak mi się wydaje, a tak naprawdę mój kanał zaczął iść w taką fajną stronę, w taką, w którą chciałam, aby poszedł dopiero rok temu, albo może troszeczkę więcej, może półtora roku temu, coś takiego. Zaczęliśmy mieć lepszy kontakt ze sobą, jakoś wy zaczęliście wchodzić w interakcję ze mną, ja z wami i wydaje mi się, że fajnie to się rozwija. Dajcie znać, czy macie podobne odczucie, odczucia, jeśli mnie tak oglądacie już regularnie, co myślicie o tych filmach, bo chciałam was zapytać, co byście zmienili ewentualnie w moim kanale, co wam się podoba, co wam się nie podoba, jakie filmy lubicie oglądać, jakich nie lubicie. Ja właśnie mm, tak sobie prześledziłam, jak to wyglądało wcześniej i jak to wygląda w tym momencie. To mój kanał, on nie był na początku taki lifestyle'owy, vlogowy. Ja <laughs> zaczęłam w ogóle od e, kosmetyków, bo, bo po prostu nie miałam osoby, z którą bym mogła o takich kosmetykach sobie pogadać, więc stwierdziłam, założę sobie kanał, z wami porozmawiam, pogadam, poopowiadam, co myślę, co mi się podoba, co też nie. I od tego się zaczęło. A z roku na rok idzie to bardziej w taką e, luźniejszą formę.
I wydaje mi się, że od momentu, kiedy ja tak troszeczkę jakbym się otworzyła na tym YouTubie, wy również zauważyliście, że tutaj jest tak normalnie, po swojsku, że tak powiem, i można sobie pogadać, i można sobie ze mną popisać i mi się to bardzo podoba, ale jestem ciekawa waszego zdania, co wy myślicie, jak wy odbieracie mój kanał, jak wy odbieracie w ogóle moją osobę. Ciekawi mnie to, zastanawia, zastanawia mnie to i bardzo mnie ciekawi, zwłaszcza te komentarze, które po-, pojawiły się pod ostatnimi filmami, tak mnie zaczęły zastanawiać i zaczęłam sobie myśleć, co wy myślicie o tym wszystkim, o tym kanale, jak wam się podoba i w ogóle, więc e, piszcie, dajcie znać, dajcie znać, co ty myślicie, bo naprawdę no jest to, jest to ciekawy temat i na pewno warty poruszenia, tym bardziej, że ja chcę ten kanał rozwijać i chcę, żeby szedł w jak najfajniejszą i najlepszą stronę, nie tylko pod względem technicznym, ale również pod względem kontentu, bo kontent jednak jest tutaj najważniejszy. <sighs> Więc pora się wypowiedzieć, co? Mhm, zapraszam. Kolejny dzień, kolejny koktajl i tutaj specjalne podziękowania dla Michaliny, pozdrowienia dla Ciebie, ponieważ przypomniała mi o nim, o orzechowym smoothie. I co tutaj w środku jest? Otóż ja wrzuciłam sobie dwa banany, trzy łyżki jogurtu naturalnego, jedną większą łyżkę masła orzechowego i zalałam to mlekiem migdałowym. Pamiętam, w zeszłym roku piłam taki koktajl namiętnie. Jeśli macie ochotę na coś słodkiego, a chcecie jakąś zdrowszą alternatywę, to polecam. Przepyszny, słodziutki i też trzyma przez chwilę. Co prawda nie ma się czym chwalić, ale chciałam Wam pokazać, jak mój habit tracker prezentuje się po całym miesiącu. I mogę z niego wyciągnąć sporo wniosków. Jak widzicie, najbardziej produktywna byłam w pierwszym tygodniu oraz w ostatnim, powiedzmy. W środku było średnio, ale wydaje mi się, że wynika to z tego, że tak jak Wam mówiłam wcześniej w którymś tam poprzednim vlogu, miałam problem nie tylko z motywacją, ale również z poziomem energii. Były to słabe tygodnie, słaby czas. Nie wiem, czy to po prostu była zmiana sezonu, zmiana pogody, czy coś się ze mną działo. Dopiero pod koniec ostatniego tygodnia poczułam się o wiele lepiej i poczułam, że mam siłę działać.
No, także tutaj mamy na przykład jedną rzecz, którą zaczęłam robić i jej w ogóle nie kontynuowałam, a znowu, e, gdzie to było? A, znowu tutaj na przykład nie zaczęłam robić tej rzeczy, ale później się spięłam i naprawdę szło mi całkiem nieźle. Dajcie znać, czy pod koniec kwietnia też chcielibyście zobaczyć taką rozpiskę, jak mi poszło. Ja za chwilę biorę się za rozrysowanie habit trackera. Tutaj e, w ostatniej rubryce mogę Wam powiedzieć, co się znajdowało. Tutaj była joga i naprawdę jestem z siebie zadowolona. Tutaj był masaż ciała i też poszło mi bardzo, bardzo dobrze. A tutaj był masaż twarzy moim wałkiem jadeitowym i jak widzicie, nie zrobiłam ani jednego masażu twarzy, mimo że trwa to, trwa to jakąś minutę, ale wydaje mi się, że to też wynikało z tego, że moja cera nie ma się za dobrze i nie chciałam jej niepotrzebnie drażnić ani irytować. Tutaj też tylko jedno okienko jest zarysowane. Tutaj gdzieś, aha, tutaj mamy mojego YouTube'a. Jak widzicie, pojawiały się trzy filmy, trzy filmy, trzy filmy, trzy filmy, aż bam! W ostatnim tygodniu kilka, więc fajnie to się rozwinęło. No, mniej więcej tak się prezentuje po całym miesiącu. Ja jestem średnio zadowolona, ale wydaje mi się, że mogło być gorzej. Plus zauważmy, że zrobiłam całe, całe wyzwanie Fit Wiosna z Martą z Codziennie Fit, co też zabrało mi sporo czasu w ciągu mojego dnia. Ale nie będę tutaj rzucać wymówkami. Było średnio. Trzymam kciuki za to, aby kwiecień był o wiele lepszy, bardziej produktywny i działo się więcej. No. Dajcie znać, jak tam wasze habit trackery, czy udało wam się jakieś nowe nawyki wprowadzić i przez cały miesiąc je kontynuować. Jestem mega ciekawa, a ja zabieram się za rozrysowywanie nowego.
Never in, ask why we asking never in, ask why we asking never in, ask why.
Mogę Wam pokazać szkielet, na którym się opieram podczas mojego miesięcznego planowania, ale przed tym zobaczcie, jaka piękna grafika. Bardzo mi się podoba. I przechodzimy. Tutaj jest habit tracker. Ja co miesiąc wykonuję coś takiego od stycznia i świetnie się u mnie sprawdza. We vlogu na początku marca Wam wyjaśniałam co i jak. Odsyłam do tamtego filmu. Dokładnie Wam opisywałam po co i dlaczego mi to jest potrzebne, ale uwielbiam, uwielbiam. Dlatego też ponownie coś takiego sobie rozrysowałam. Potem jest moja wielkanocna lista przeżyć. Następnie mamy rozkładówkę miesięczną. I tutaj możecie zobaczyć, będę wypisywać cele na kwiecień. Oczko, mam dwadzieścia jeden kwadracików. Nie wiem, czy wszystkie tutaj uzupełnię, ale w razie gdyby mi się coś przypomniało, to sobie dodam. Oraz mam kwietniową listę przeżyć. Też na pewno coś się znajdzie i później rozkładówka tygodniowa wygląda w ten sposób. Tutaj sobie zapisuję cele tygodniowe. Tutaj będzie, nie wiem, co to takie brudne. Tutaj będzie odnośnie YouTube'a kilka rzeczy i oczywiście mm, każdego dnia też sobie mniej więcej rozplanowuję, co mam robić, ale nie wszystko zapisuję w niedzielę czy w poniedziałek, bo czasami to jest ruchome i się zmienia. No, a dajcie koniecznie znać, jak to u Was wygląda, jak Wy sobie planujecie.
We asking never in pain, asking why we asking never in pain, asking why.
Pora zrobić mały rachunek sumienia i no nie jest tak źle. Nie jest tak źle, jak myślałam. Ostatnią godzinę spędziłam nad analizowaniem i podsumowywaniem ubiegłego miesiąca, ale nie tylko, bo również kwartału. Chociaż jeszcze nie rozplanowałam następnego kwartału, to zrobię w przyszłym tygodniu, bo chciałabym na ten temat nagrać osobny film, więc dzisiaj też Wam wszystkiego nie zdradzę, ale tak po łebkach mogę Wam powiedzieć co i jak. I mm, mm, marzec mógł wyglądać lepiej, ale uważam, że nie było najgorzej, bo udało mi się jednak osiągnąć kilka swoich celów mm, i nie jest aż tak źle. Bądźmy dobrej myśli. Jeśli chodzi o kwiecień, to stwierdziłam, że kwiecień będzie polegał na tym, aby ogarnąć wszystko to, czego nie ogarnęłam w ciągu ostatnich trzech miesięcy, czyli jeśli zapisałam sobie coś w celach na luty i to potem wykreśliłam, bo nie zdążyłam tego zrobić i podobnie w styczniu czy w marcu, to tym razem zapisałam to na kwiecień jako taki priorytet i na tym będę się skupiać w kwietniu. Tak, na tym będę się właśnie skupiać. Dodatkowo wydrukowałam swój miesięczny planer budżetowy. Miesięczny plan budżetowy, miesięczny planer budżetowy, tak powinien się nazywać. Wiecie, ja już kiedyś Wam o tym mówiłam, sama go zrobiłam dla siebie i według mnie jest idealny. Kiedyś płaciłam za takie planery nawet pięćdziesiąt złotych za zwykły zeszyt, który nie do końca mi pasował, a teraz proszę, w Wordzie można sobie zrobić tabelki i mam wszystko czarno na białym, a wiecie, że dzisiaj trzydziestego pierwszego marca, koniec miesiąca, wypłata, jutro jest pierwszy, więc należałoby wszystkim zapłacić, wszystkie rachunki popłacić, najwyższa pora, aby się z tym uporać, więc ostatni dzwonek był na to, aby coś takiego wydrukować i zacząć uzupełniać przy okazji robienia różnych opłat.
<sighs> Wracając jeszcze do kwietnia, to poleciałam ambitnie, bo pamiętacie, jak wam pokazywałam te dwadzieścia jeden kwadracików, tak? Wyszło, że je zapełniłam. Mam dwadzieścia jeden rzeczy do wykonania na kwiecień, a w kwietniu mamy trzydzieści dni, więc jest tego sporo, ale mimo to nie poddaję się, jest ambitnie, czyli tak jak lubię. Jeśli chodzi o ćwiczenia, bo chciałam o ten temat zahaczyć, według mnie, oj, żebym niczego tutaj nie popsuła, żeby was nie kopnęła przez przypadek. Pogadam sobie z wami chwilę, co ja lubię sobie pogadać z wami teraz ostatnio, jakoś tak jeszcze, jeszcze jest mi łatwiej i przyjemniej. Więc jeśli chodzi o ćwiczenia, to jestem zadowolona, tak jak wam wczoraj mówiłam, z marca i stwierdziłam, że w kwietniu troszeczkę jeszcze dodam do pieca. Postaram się przynajmniej, zobaczymy jak to będzie, bo jednak pogoda jak najbardziej sprzyja. Jeszcze muszę wam o jednej rzeczy wspomnieć, ale to za chwilę. I żebym tylko nie zapomniała, czekajcie, zapiszę sobie. I doszłam do takiego wniosku, a raczej do kilku wniosków, bo po pierwsze, ostatnio jakoś minęło, minął rok, odkąd regularnie ćwiczę, bo lockdown w Anglii zaczął się jakoś dwudziestego piątego, dwudziestego czwartego marca i zdałam sobie sprawę, że chyba nawet Instagram mi o tym przypomniał, że rok temu o tej porze zaczęłam ćwiczyć z Moniką Chodakowską, <laughs> z Moniką Kołakowską. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z siebie naprawdę zadowolona i dumna, że mi się udało. I tutaj taka mała motywacja dla Was ode mnie. Zastanówcie się, jeśli teraz zaczniecie coś robić, to w jakim miejscu dzięki temu będziecie za rok. Bo ja jak w tym momencie się nad tym zastanawiam, jeśli bym nie zaczęła ćwiczyć w zeszłym roku, jakbym się czuła w tym momencie, a ja widzę, jaki progres zrobiłam w ciągu tych ostatnich miesięcy, jak dobrze zaczynam się ze sobą czuć i jest coraz lepiej, a nawet więcej, chcę coraz więcej i wymagam od siebie coraz więcej i podnoszę sobie tę poprzeczkę, więc wydaje mi się, że warto może, jeśli nie macie takiej motywacji, jeśli nie chce Wam się ćwiczyć, to może zastanówcie się, podejdźcie do tego troszeczkę inaczej i właśnie rozkmincie to w ten sposób, że jeśli dzisiaj na przykład zaczniecie, to pomyślcie, na jakim etapie będziecie za miesiąc albo za dwa miesiące, bo teraz jednak mamy początek kwietnia, wakacje zaczynają się jakoś w czerwcu, w lipcu. Wiem, że jest lockdown i te wakacje nie będą tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, podobnie jak w zeszłym roku, ale mimo to wydaje mi się, że jak najbardziej warto o siebie zadbać, o siebie zawalczyć, żeby na przykład jeśli w przyszłym roku będzie już w miarę normalnie, to będzie można gdzieś pojechać, ale nie tylko to powinno być dla nas motywacją. Przede wszystkim powinno dla nas być motywacją nasze zdrowie.
Tak jak dzisiaj Meg wspominała o tym, że należy się co roku badać, ja się pod tym podpisuję rękoma i nogami, wszystkim, naprawdę warto się skupić na sobie. Bardzo popieram akcję badania się co roku minimum. Należałoby zrobić taki dokładny przegląd. Ja w ogóle w zeszłym roku w swoje urodziny, pamiętam dwudziestego siódmego lipca dokładnie, zrobiłam e, dla siebie prezent i poszłam na badania krwi z samego rana, na czczo i byłam z siebie mega dumna, więc wiem, że jest ciężko, dziewczyny, wiem, że jest ciężko, ale naprawdę warto się zapisać na takie badania. Druga rzecz, którą sobie tutaj zapisałam, która też jest w moich postanowieniach na kwiecień, to to, rozliczycie mnie z tego, aby wstawać o szóstej rano. Niestety w marcu zawaliłam. Pierwszy tydzień był świetny i chyba jeszcze jeden, tak zaczęłam z przytupem, ale potem skończyło się marnie i dlatego po świętach, po świętach mam zamiar do tego wrócić, bo wstawanie rano jest ekstra. Godzina dodatkowa jest świetna, tylko pamiętajmy o tym, żeby też chodzić spać o normalnej porze, żeby nie kłaść się o pierwszej i wstawać o szóstej, żeby to wyglądało lepiej i żeby przesypiać minimum te sześć siedem godzin, no to ja sobie wyznaczam taką, taki ostatni dzwonek o dwudziestej trzeciej i żeby wstawać właśnie o szóstej. Mi wystarczy siedem godzin snu, wtedy już czuję się naprawdę dobrze. Więc taki jest plan, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Deklaruję się tutaj przed Wami, że będę walczyć o to wcześniejsze wstawanie, mimo że teraz też nie jest źle, bo wstaję przed siódmą, ale chciałabym e, zrobić właśnie taki challenge i sprawdzić, jak będę się czuć, jeśli przez trzy cztery tygodnie będę dokładnie wstawać o tej samej porze. Czy będzie jakaś różnica, czy też nie. Dajcie mi znać, jak to jest u Was, jeśli wstajecie o tej samej porze, jak się czujecie i czy widzicie jakieś fajne efekty, fajne zmiany w swoim nastawieniu, w swoim nastroju. No, także mm, zaplanuj ze mną kwiecień. Proszę. Mam nadzieję, że było miło i przyjemnie, a teraz e, kończę z pracą biurową, lecę na dół, bo mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, no i oczywiście czeka mnie trening, na który bardzo się cieszę i nie mogę się go doczekać, ale najpierw muszę wyjąć maseczki z pralki, bo kompletnie zapomniałam o tym, że robię pranie przy okazji. Um, i wsiąkłam, wsiąkłam w to planowanie, w rozpisywanie, w sprawdzanie. Aha, i napiszcie mi, jaki cel na kwiecień, taki największy sobie stawiacie. Jestem mega ciekawa i chętnie sobie poczytam. Może się troszeczkę zmotywuję, zmotywujemy nawzajem. Byłoby miło, co? No, bo wy piszecie często, że ja was motywuję, ale, ale ja bym sobie chętnie poczytała komentarze, kiedy wy mnie też motywujecie do tego, aby działać. Słyszycie w ogóle te, to ćwierkanie za oknem? Jest bardzo przyjemnie.
No cudownie. Nareszcie nadeszła godzina, kiedy mogę zorganizować moim roślinom spa. One zasługują na to, a wręcz tego potrzebują. No zobaczcie, przyniosłam niektóre okazy z góry i są oklapnięte, więc co będę robić? Będę je podlewać, będę wycinać wszystkie żółknięte liście i nie tylko. Jeśli będę widziała jakieś zmiany, to na pewno się ich pozbędę. Plus będę za chwilę myć im liście. A do tego sporządzę miksturę, do której użyję olejka neem. Ja to podpatrzyłam na kanale Boogie Studio Zieleni, podlinkuję Wam go na dole. W ogóle polecam Wam go bardzo serdecznie. Można się dowiedzieć stamtąd mnóstwo różnych rzeczy, jak pielęgnować rośliny, jakie rośliny czego potrzebują. Naprawdę to jest kopalnia wiedzy, więc zachęcam, jeśli jesteście takimi freakami jak ja, chociaż mm, ostatnio troszeczkę je zaniedbałam, ale już się poprawiam, to na pewno Wam się przyda. I jak sporządzić tę miksturę do mycia liści? Otóż bierzecie olejek neem, łyżeczka, pół łyżeczki, dolewacie go do miski z przygotowaną wodą, ale nie gorącą. Ona musi mieć temperaturę pokojową i dodajecie pompkę płynu do naczyń bądź mydła. To razem mieszacie i myjecie liście albo jakąś szmatką, albo gąbką. Więc zabieram się za to. Odkładałam to bardzo, bardzo długo. Miałam już to zrobić przedwczoraj, miałam to zrobić wczoraj, ale no nie udało się. Dlatego też zabieram się za to dzisiaj. Mam nadzieję, że rośliny jednak nie będą miały mi tego za złe i ładnie odbiją, bo no jak tak patrzę na te skrzydło kwiaty, to aż wstyd wam je pokazywać. I też e, jedna roślina pewnie wyląduje dzisiaj w koszu, no niestety. Nie wiem, jak można zabić sukulenta, ale zdarzyło mi się to już drugi raz. No dobrze, nie gadam tyle. Zabieram się do działania, bo czeka mnie dość dużo pracy. Tylko muszę Wam zwrócić uwagę na to, że olejek neem nie pachnie za ładnie, a wręcz bym powiedziała, że delikatnie śmierdzi. Niemniej jednak jest on bardzo dobry, bo nie dość, że nabłyszcza te liście, to jeszcze podobno działa tak przeciw insektom, że no, będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że na przykład będziecie mieli ziemiórki w tych roślinach. Mam przynajmniej taką nadzieję, trzymam za to kciuki. Mamy przepiękną pogodę, dwadzieścia pięć stopni jest na dworze, dlatego jeszcze muszę poczekać, nie będę ćwiczyć, jak jest tak gorąco, więc najpierw zabieram się za rośliny, zrobię obiad i dopiero wtedy zabieram się do ćwiczeń, bo Monika Kołakowska czeka.
We asking never in change ask ask I we asking never in And ask why we asking never end and ask why we asking never end and ask why we asking never end.
O co chodzi mojej monsterze? Jeśli wiecie, jeśli macie jakąś wiedzę, to dajcie koniecznie mi znać, bo się na mnie obraziła. I wszystkie liście, może nie wszystkie, ale większość tych liści opadło. I tak smętnie wiszą tutaj. <sighs> Po przesadzeniu nie jestem z niej za bardzo zadowolona, bo ten palik wbiłam z boku, nie mogłam go wbić w środku przez korzenie. Korzenie były wszędzie, a nie chciałam ich zniszczyć. I coś się z nią dzieje takiego, że te liście zaczynają się z, tak streszczać. No, mm, jest mi przykro, bo ona była przepiękna. Jest przepiękna. Nie chcę ranić twoich uczuć, Monstero. Ale jak wiecie, o co chodzi, to piszcie. Tak, tak, to ten sukulent. On był piękny. Piękny. Aż mi sięgał do tej półeczki tutaj. A niestety pewnego poranka zastałam go właśnie takiego rozplaszczonego, więc pożegnamy się. Jest mi bardzo, bardzo przykro. Potrzebuję jakichś roślinek na tę półeczkę. Tu, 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 tu. <clears throat> Może za jakiś czas. Zobaczymy. Nareszcie pora na trening. Idziemy ćwiczyć.
Zrobimy trening interwałowy składający się z czterech części. Będzie w nim dużo ćwiczeń na uda, na pośladki oraz brzuch.
Skończyłam. I czuję się świetnie. I lecę się kąpać. I za chwilę kończymy tego vloga. Bo już będzie znowu za długi. I nie będzie się chciało wam go oglądać. Ale było super. I się cieszę. I endorfiny są. Wpada ktoś na imprezkę? Nie można. Chętnie bym was wszystkich zaprosiła. Mhm. Mhm. No ale nic. Jak nie można, to nie można. No. Okej, to ja lecę, bo głupoty gadam. Dzień dobry i dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Marcinie.
Dzień dobry, cześć i czołem.
Ma pan e, bardzo mało czasu antenowego.
Weź, bo mam tu bałagan na biurku, a ty nagrywasz.
No masz troszkę.
No.
Ale masz bardzo mało czasu, więc prosimy o suchara.
Zobacz przekąskę.
Musi być krótko i zwięźle.
Krótko i... No tak jak zawsze.
No to dajesz.
Kiedy było? Nie było krótko i zwięźle.
No to słucham.
Żona pyta męża, co takiego jest w tej piłce, że nie możesz bez niej żyć? Powietrze.
A...
No, także wystarczy.
Okej.
Do widzenia.
Dobrze, to my się żegnamy.
Dobranoc, do jutra. Kciuki w górę, lajkujemy, subskrybujemy i tak dalej, i tak dalej.
Widzicie, jaka reklama?
Bye bye.
Dobra, na razie. Pa!